Ksiądz Zygfryd Flak, obecny proboszcz parafii świętego Andrzeja Apostoła w Ujeździe. Pragnę przedstawić nieco, opowiedzieć też o wystroju wnętrza tego kościoła, który był konsekrowany w 1613 roku, a gruntownie przebudowany przez Mikołaja Kochcickiego. Oczywiście wcześniej na tym miejscu, bardzo zacnym historycznie, stały inne budowle, inne kościoły i Mikołaj Kochcicki przebudował ten kościół w czasach bardzo trudnych. 1613 rok to już mamy czasy po reformacji, ale dzieją się tutaj na tych terenach rzeczy bardzo trudne historycznie. Mikołaj Kochcicki był katolikiem i co tu można podziwiać, że zdecydował się na budowę tego kościoła z ogromnym poświęceniem i zaangażowaniem. Znajdujemy się pod chórem. U góry jest przedstawiona scena sen świętego Jakuba, drabina Jakubowa tak zwana. To jest symbol, że w kościele łączy się niebo z ziemią. Jest człowiek na ziemi, Jakub patriarcha, który widzi drabinę prowadzącą do nieba i tam aniołowie wstępują i wstępują po niej. To się dzieje, rozgrywa się w kościele w czasie każdej mszy świętej, w czasie każdego nabożeństwa, bo kościół to nie tylko obiekt architektoniczny, ale to budowla żyjąca, żyjąca wiarą tych ludzi, którzy tutaj przychodzą. W sieni kościoła, tak zwanej kruchcie, było miejsce, gdzie kiedyś gromadzili się pokutnicy, mianowicie ci, którzy nie mogli uczestniczyć w całej mszy świętej, w starożytności tak było, bo jeszcze nie byli ochrzczeni. Albo też gromadzili się pokutnicy, którzy pokutowali za ciężkie grzechy. Przechodzimy dalej do wnętrza kościoła. Wystrój kościoła jest bardzo ciekawie skomponowany, bo mamy na początku tutaj scenę chrzcielnicy. Jest na dole chrzcielnica z paschałem, do góry jest chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Święty Jan Chrzciciel chrzci Pana Jezusa, bo my przez chrzest stajemy się członkami Kościoła. U góry nad tym dachem jest pokazana palma i wieniec laurowy, symbol męczeństwa świętego Jana Chrzciciela. Naprzeciw sceny chrzcielnej jest umieszczona ambona. Pan Jezus powiedział, kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a więc i chrzest, i Słowo Boże. I tu jest właśnie bardzo ciekawy moment, bo na ambonie są umiejscowieni czterej ewangeliści. Znowu ciekawa rzecz w naszym kościele, że każdy ewangelista ma w ręce pióro, natomiast zwierzę, albo nazwijmy to atrybut tego ewangelisty, trzyma w ręku albo w pysku kałamarz.
U góry, na dachu ambony jest umieszczone bardzo ważne słowo hebrajskie Jahwe. JHWH to jest imię Boga, którego Żydzi bali się wypowiadać. Często używali słów zastępczych Adonai Elohim, czyli Bóg przedwieczny, ale nie wypowiadali Jahwe, bo to słowo zostało objawione Mojżeszowi w krzewie ognistym, a ono znaczyło tyle, że ja jestem, który jestem, jestem tym, który się wami szczególnie opiekuje. A więc ambona jako to miejsce, gdzie Słowo Boże było głoszone, bo teraz jest przy mikrofonie z przodu, jest inna możliwość, ale było Słowo Boże głoszone, żeby wzrastała wiara. U góry na tym daszku mamy też symbol Słowa Bożego, czyli krzyż Pana Jezusa razem z Biblią. Jesteśmy przy najważniejszym elemencie w Kościele, że się tak wyrażę, przy ołtarzu. Na ołtarzu na słowa kapłana: bierzcie, jedzcie, bierzcie i pijcie. W czasie mszy świętej przychodzi na ołtarz sam Pan Jezus. Tak wierzymy. I dlatego ołtarz jest zawsze w Kościele najważniejszy. Tutaj mamy dwa ołtarze, jeden z przodu po czasach Soboru Watykańskiego II, gdzie liturgia doznała pewnej reformy. Kapłan stoi obrócony twarzą do ludzi, natomiast z tyłu mamy ołtarz stary, zabytkowy, z wystrojem takim, że kapłan stał obrócony plecami do ludzi. Główna figura święty Andrzej, apostoł, nasz patron, i z boku jego brat święty Piotr z kluczami i święty Paweł z mieczem. Jeszcze trzeba dodać pewną ciekawostkę. W środku tabernakulum obok niego są dwa anioły. Często, gdy widzimy ołtarz taki tradycyjny, też są dwa anioły. One mogą przypominać nam dwa cheruby, które stały w miejscu najświętszym, zasłaniając skrzydłami Arkę Przymierza. Tutaj nawiązuje do świątyni jerozolimskiej. Prezbiterium, gdzie my się znajdujemy, to ma symbolizować miejsce najświętsze, tam gdzie przebywała Arka Przymierza. To jest takie nawiązanie do świątyni Starego Testamentu, świątyni jerozolimskiej. U góry, u nas jeszcze mamy taki ciekawy szczegół, jest ukazany pod koroną podtrzymywaną przez anioły, jest ukazane serce Pana Jezusa. To było w tych czasach, gdy kult Najświętszego Serca Pana Jezusa się rozpowszechniał w Kościele, a u nas w Ujeździe powstało Bractwo Najświętszego Serca Pana Jezusa. Święta Małgorzata Maria Alacoque doznała takiego objawienia jako siostra zakonna. Pan Jezus obiecał, że kto będzie przez 9 pierwszych piątków miesiąca uczestniczył w Komunii Świętej i przyjmie tą komunię jako wynagradzającą, oczywiście będzie w stanie łaski uświęcającej, to zyska taką pewność, że gdy będzie odchodził z tego świata, Pan Jezus sprawi, że on będzie w stanie łaski uświęcającej. To jest taka jedna najważniejsza z obietnic, które Pan Jezus dał świętej Małgorzacie Marii Alacoque. W prezbiterium mamy również umieszczone na ścianach dwa kartusze herbowe, które kiedyś zdobiły nagrobki zacnych ludzi. Tutaj mamy Mikołaja Kochcickiego i Annę Marię von Maltitz. Z tym miejscem wiąże się jeszcze bardzo ciekawa historia związana z Górą Świętej Anny, która wcześniej nazywała się Góra Chełmska. Otóż Anna Maria von Maltitz, żona Mikołaja Kochcickiego, miała figurę świętej Anny podarowaną od swoich przodków. I ta figura po jej śmierci została podarowana franciszkanom na Górze Świętej Anny. Znajdujemy się obecnie w kaplicy południowej kościoła z XV wieku. Ona jest umiejscowiona w tak zwanym transepcie. Kościół jest budowany na planie krzyża. Gdy popatrzeć z góry, z lotu ptaka, to dach układa się w kształt krzyża i jesteśmy właśnie w tej kaplicy południowej. Tutaj widzimy ołtarz tak zwanej Trójcy Świętej, tak się często mówi Chrystusa Frasobliwego, bo widzimy tylko Jego przed męką już ukoronowanego z trzciną w ręku, tak jak to żołnierze wtedy się z niego naśmiewali. Witaj Królu Żydowski, są płaczące anioły na dole, a u góry widzimy Ducha Świętego w postaci gołębicy i do góry jeszcze Boga Ojca, który przyjmuje tą Chrystusową ofiarę. W głębi znajduje się ołtarz świętej Marii Magdaleny. Obok święty Mikołaj, który ma trzy kule na książce, to jest jego atrybut. No i święty Klemens papież. Papież, jeden z następców, pierwszych następców świętego Piotra. On jest znany z tego, że napisał taki bardzo ważny list upominający Kościół Wschodni i wtedy bardzo mocno została zaakcentowana pozycja papieża jako biskupa Rzymu, że on przewodzi całym Kościołem. Obecnie znajdujemy się u wejścia do kaplicy północnej, kaplicy świętego Józefa. Tam jest w głównym ołtarzu święty Józef, ale na razie chcę opowiedzieć o tym ołtarzu maryjnym. Jest tu obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem jako centralny. Nieco wyżej mamy aniołów, a do góry całkiem jest święty Archanioł Michał. Z boku święty Izydor, patron rolników, i tam jest święta Katarzyna ze Sieny z tiarą papieską, która wymogła na papieżach w niewoli awiniońskiej, żeby wrócili z powrotem do Rzymu. Była jedną z tych, która bardzo o to się starała. Z boku mamy świętego Dominika, któremu przypisuje się rozpowszechnienie Różańca Świętego. I z drugiej strony jest święty Karol Boromeusz. Święty Karol Boromeusz był bardzo zasłużony Kardynał po czasach reformacji. On wprowadzał też postanowienia Soboru Trydenckiego, między innymi bardzo mocno związał z Kościołem swoją diecezję, duchowieństwo zdyscyplinował, był też jednym z tych, którzy bardzo szczegółowo wprowadzali te postanowienia Soboru Trydenckiego, no i też dbał o to, żeby było wykształcenie księży, seminarium duchowne. On też dosyć mocno związany był z kultem maryjnym. W głębi mamy ołtarz świętego Józefa z dzieciątkiem, jest anioł. Z boku święta Anna po prawej stronie i święty Joachim, to są rodzice Maryi. Na dole całkiem u podstawy ołtarza jest taka malutka scenka przedstawiająca świętą rodzinę, która ucieka do Egiptu. Po obu stronach tego ołtarza umieszczone są jeszcze obrazy, które nie tak dawno zostały znalezione na strychu, odnowione. Jest Pan Jezus zmartwychwstały i Pan Jezus na krzyżu. Spróbujmy teraz jeszcze przyjrzeć się sklepieniu kościoła. U góry są zamieszczone takie plafony z świętymi. Idąc od chóru organowego, gdzie są świeżo odnowione organy firmy Haas z Baborowa, po prawej stronie mamy świętego Dawida, króla żydowskiego, który, jak się to mówi, grał na harfie. Instrument był nieco inny, ale tradycyjnie jest przedstawiany z harfą. I po lewej stronie jest święta Cecylia, patronka muzyki kościelnej. Nieco bliżej jest święty Urban, papież, patron rolników, i z boku święta Teresa od Jezusa, która obiecała, że jak będzie w niebie, to ześle deszcz róż, deszcz łask. Nieco bliżej mamy patronów naszych lokalnych. Jest tutaj po lewej stronie święta Barbara, patronka górników. No i po prawej stronie jest święty Florian, patron strażaków. Już w drugiej części nawy znajdują się kolejni dwaj święci śląscy. Jest święta Jadwiga Śląska, Trzebnicka, która razem z Henrykiem Brodatym bardzo wiele zrobili dla Śląska. Ona trzyma w ręku kościół, to jest jej atrybut. Natomiast święty Jacek, pochodzący tu z niedalekiego Kamienia Śląskiego, Jacek Odrowąż, który sprowadził Dominikanów do Polski. Trzyma w ręku figurę Matki Bożej i kielich symbolizujący Najświętszy Sakrament. Jest taka legenda, że gdy uciekał z oblężonego Kijowa, zabrał Najświętszy Sakrament, ale potem Matka Boska mówi, a czemu zabiera syna, a mnie nie chce zabrać? No i wrócił się i wziął tą figurę też.
I nieco dalej w prezbiterium mamy cztery plafony symbolizujące ewangelistów, tych samych, którzy są na ambonie. Jest tutaj święty Łukasz z atrybutem wołu, jest święty Jan, atrybut jest orzeł. Nieco dalej w prezbiterium już jest święty Marek, atrybut jest lew, no i święty Mateusz, którego symbolizuje atrybut anioł. Po tym można poznać właśnie świętych, że oni mają zazwyczaj przedstawione atrybuty koło siebie.